Kolejna audycja z cyklu Głos Boxing.pl. Słyszymy się już po raz 39, a wszystkich słuchaczy witają jak zwykle serdecznie Andrzej Pasuszek
Witam Paweł, witam naszych słuchaczy ponownie.
oraz Paweł Rozumtański. No dzisiaj oczywiście naszym głównym daniem jest rewanżowa walka między Andrzejem Fonfarą i Adonisem Stevensonem, ale zanim przejdziemy do tego mistrzowskiego pojedynku w kategorii półciężkiej, no to na chwilkę zatrzymamy się przy minionej walce, a więc meczu Kella Brooka z Errolem Spencem juniorem. Walka ta miała miejsce w minioną sobotę na gali w Sheffield. No, Amerykanin wrócił do Stanów Zjednoczonych z tarczą, wrócił z pasem IBF. No i trzeba powiedzieć, że zanotował dość przekonujące zwycięstwo nad Brytyjczykiem. No i po tym sobotnim występie Spence jawi się nam tutaj, Andrzej, jako taki niezwykle mocny gracz w kategorii półśredniej.
Tak, Spence potwierdził swoją klasę, potwierdził, dlaczego jest nazywany The Truth. Przed 27 tysiącami wrogich kibiców, przy gorącej atmosferze, to była przecież wyjazdowa walka, a Spence na spokojnie realizował plan taktyczny od pierwszej rundy. Ta walka nie do końca się pewnie układała tak, jak chciał, ale nie było w jego poczynaniach żadnej paniki. Spokojnie czekał na drugą część dystansu, kiedy można było przewidzieć, że to on dojdzie do głosu i rzeczywiście się doczekał.
Spekulowaliśmy tydzień temu, jaką taktykę może obrać Kell Brook na ten pojedynek. No i nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale Brytyjczyk zachowywał się tak bardzo podobnie jak w meczu z Shaunem Porterem. No czyli jeśli dochodziło do tej gry w półdystansie, no to Brook starał się niejako tak klinczować, zabijając te argumenty Spence'a. No i przyznam szczerze, że brakowało mi takiej zdecydowanej reakcji sędziego, być może nawet odjęcia jednego punktu. No bo Brook na przestrzeni całej walki, na przestrzeni tych 11 rund, to ciągle stosował takie zagrania, no i co tu dużo mówić, no Spence zdecydowanie na tym tracił, no bo wiemy jak silnym i niebezpiecznym pięściarzem jest Spence w półdystansie, no co zresztą w sobotę nam jeszcze raz udowodnił.
Tak, Brook boksował tak, jak można się było spodziewać, nawet przez te 6 rund, do kiedy nie osłabł, to nawet boksował świetnie, można powiedzieć. Wspomniałeś o tych klinczach, on paraliżował ataki Spence'a, właściwie odpowiedzi, bo to Brook wyprzedzał go, to Brook świetnie kontrował lewym i prawym prostym, poruszał się po ringu, nawet spychał czasem Spence'a na bieg wsteczny.
Co ciekawe, Brook dołożył też ciosy na dół, które zwykle są mu bardzo, bardzo obce, ale tak dla urozmaicenia także bił po dołach i to walka naprawdę układała się świetnie do połowy dystansu dla Special K, ale potem do głosu doszedł Spence i tutaj pewnie złożyło się na to kilka czynników, od tych ciosów na korpus Spence'a, po pewnie robienie wagi Brooka, po jego perturbacje z Gołowkinem i schodzenie z tej dużej wagi, później znowu zbijanie.
Tutaj tą kontuzję oka wymieniłbyś? Dorzuciłbyś do tego worka tych problemów, czy raczej nie zrzucałbyś na karb tego?
Nie, szczerze mówiąc nie. Tutaj w tej walce poszło drugie oko Brookowi. Brook był zmęczony. Brook zdawał sobie sprawę, że walka już wymknęła się dawno spod jego kontroli, że nie ma większych szans. Nie przywiązywałbym jednak wagi do kontuzji odniesionej w walce z Gołowkinem. To raczej było nie najlepsze przygotowanie, a może dobre przygotowanie na to, jak mógł się przygotować Kell Brook. To były ciosy na korpus Errola Spence'a, to wszystko się złożyło w jedną całość. Ponownie ucierpiał tym razem drugie oko ucierpiało Brooka, ale tak jak mówię, Brook widział, że walka mu się wymyka, walka praktycznie była przegrana. Brook przegrywał wszystkie kolejne rundy, zdaje się, od połowy pojedynku, także to wszystko wyglądało coraz gorzej dla niego.
No Spence zaprezentował się oczywiście z dobrej, no nawet bardzo dobrej strony, ale gdybyś miał wskazać taki najsłabszy punkt po jego stronie, no to co byś wymienił? Nad którym elementem tego pięściarskiego rzemiosła Spence musi jeszcze przede wszystkim popracować, żeby się utrzymywać na tym szczycie wagi półśredniej?
Tak, Spence zepchnięty do defensywy traci bardzo dużo, on przestaje zadawać ciosy, to znaczy może nie całkowicie przestaje, ale znacznie spada jego aktywność, on wtedy podnosi ręce do wysokiej gardy, kiedy jest cofnięty przy linach, ta garda wcale nie jest skuteczna. Brook miał momenty, że przedzierał się swoimi ciosami, przedzierał się podbródkowymi, przedzierał się sierpowymi. Widać, że Spence znacznie, znacznie lepiej czuje się w ataku niż w defensywie, z tym, że już tutaj możemy sobie wyobrazić, kto mógłby tak naprawdę na dłużej utrzymać Spence'a przy linach. Nie widać zbyt wielu takich pięściarzy, bo jeśli ktoś na niego pójdzie bardzo agresywnie, otwarty w defensywie, to wtedy Spence na pewno skorzysta ze swoich ciężkich pięści i po prostu skarci takiego zawodnika. Tutaj trzeba go atakować bardzo, bardzo inteligentnie. Brook naprawdę długimi fragmentami walczył świetnie, ale
No ale widzisz Widzisz takiego pięściarza, który mógłby na przestrzeni 12 rund wywierać taką nieustanną presję na nim? No bo jak
No, myślę tutaj o Shaunie Porterze, ale Shawn Porter jest z kolei zawodnikiem takim dość przewidywalnym. Myślę, że Spence znajdowałby miejsce do kontr. Spence podobno radził sobie w sparingach z Shaunem Porterem, jednak to jest lepsze wyszkolenie tutaj po stronie Errola. Tutaj potrafiłby sobie pewnie poradzić, potrafiłby znaleźć miejsce do kontrataku. Także trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć, dla mnie takim najtrudniejszym rywalem dla Spence'a był chyba właśnie Kell Brook. Kell Brook stuprocentowo przygotowany, może Kell Brook przed walką z Gołowkinem byłby w stanie trochę dłużej porywalizować niż połowę walki z Errolem Spencem Juniorem. Pewnie byłby w stanie wytrwać cały dystans. Kto wie, być może byłby w stanie nawet pokusić się o zwycięstwo, ale nie wiem, ile to już było procent tego dawnego Brooka. Przez 6 rund walczył świetnie, natomiast później już było coraz gorzej.
mówisz, że to być może Brook był jego najtrudniejszym rywalem w karierze, a co byś powiedział na przykład o Keithie Thurmanie? No bo wiemy, że Thurman potrafi walczyć na dystans, potrafi też wywierać presję, no i myślę, że tutaj w tej potencjalnej walce ze Spence'em, no to ustawiłby się mimo wszystko tak na tym biegu wstecznym i niewykluczone, że byłby w stanie kontrolować tą walkę właśnie na walce z dystansu.
Tak, mógłby kontrować Spence'a, ale to raczej byłyby kontry bardziej sporadyczne. Spence jest bardziej aktywny niż Thurman. Thurman bije obszernie, natomiast ta technika Spence'a jest bardziej zwarta, bardziej kompaktowa. Spence bije kombinacjami, natomiast Thurman to są soczyste, ale jednak pojedyncze uderzenia, obszerne uderzenia. Na pewno sobie by tam tańczył Thurman na wstecznym, na pewno próbowałby mocno kontrować, ale myślę, że ciosy na korpus Spence'a spowolnią każdego. Spowolnił również Keitha Thurmana, który, jak pamiętasz, ucierpiał w starciu z Luisem Collazo, taki lewy na dół dał mu się mocno we znaki, a Errol Spence naprawdę bardzo mocno, bardzo precyzyjnie bije po dołach. Myślę, że moim faworytem w walce z Thurmanem byłby Errol Spence. Ma świetny jab, ma dobrą technikę, jest bardzo, bardzo aktywny w ringu. Myślę, że byłoby to punktowe zwycięstwo Errola Spence'a i mam nadzieję, że dojdzie do takiej walki.
Popraw mnie, jeśli źle pamiętam, ale Thurmana zranił chyba jeszcze Jesus Soto Karaś, takim ciosem na górę chyba w początkowej fazie pojedynku.
Tak.
Chyba masz rację, nie, szczerze mówiąc nie przypominam sobie już tego, ale zdecydowanie pamiętam sytuację z Luisem Collazo. To był pojedynczy, bardzo dobrze wymierzony cios na korpus, a nie ma lepszego specjalisty teraz na pewno w wadze, co najmniej w wadze półśredniej niż Errol Spence Jr. On naprawdę dużą siłę wkłada w te ciosy na korpus, potrafi bić je z obu rąk, potrafi je bardzo dobrze ukryć. Myślę, że Thurman miałby duże problemy z Errolem Spence'em. To nie jest przypadek, że on nie bardzo palił się do tego pojedynku, tłumacząc się tym, że Spence jest mało znany. Wszyscy w Stanach Zjednoczonych od dawna znają wartość Spence'a Juniora.
No, w przypadku Brooka przejście do wagi super półśredniej jest już chyba no tak naprawdę pewne chyba. No, mówiło się już o tym kroku przed walką ze Spence'em. No ale teraz wobec tej bolesnej porażki przed czasem, no po zapewne trudnym procesie zbijania kilogramów, no to te przenosiny do wyższej dywizji staną się raczej faktem. No lecz podejrzewam, że lżejszego życia Brook nie będzie miał w 154 funtach. Być może będzie miał to życie nawet trudniejsze, no bo wiemy, jacy tam gracze boksują. Erislandy Lara, Demetrius Andrade.
Tak, że Brook miałby szansę zdobyć tytuł w wadze junior średniej, ale to musiałby być naprawdę dobrze dobrany przeciwnik. To jest możliwe, natomiast po tych wszystkich przejściach jego rywalizacja z tym ścisłym topem naprawdę będzie trudna. W przypadku Brooka wydaje mi się jednak, że ten ciąg Ediego Hearna do zarabiania pieniędzy, do lukratywnych walk w pay-per-view jednak złamał karierę Brookowi. Ten pojedynek z Gołowkinem był początkiem końca, natomiast walka ze Spence'em, być może trzeba było wziąć jakiś pojedynek lżejszy na początek w wadze junior średniej, może trzeba było zwakować ten pas, ale jednak Brook uparł się, że będzie bronił pasa. To były dwie bardzo, bardzo trudne walki pod rząd i szkody naprawdę były duże. Naprawdę wydaje mi się, tak?
Czyli uważasz, że Brook w minioną sobotę to był Brook taki troszkę past prime już w walce ze Spence'em, czy nie możemy tak, no tak troszkę deprecjonować?
To znaczy może nie do końca pas prime, tyle tylko, że ile procent Kella Brooka mogło być w wadze półśredniej po tym, jak on sobie popuścił z wagą, przygotowując się do starcia z Gołowkinem. On tam się już do monstrualnych rozmiarów roztył, potem było budowanie mięśni. Brook wcale nie był tłusty w walce z Gołowkinem, to były mięśnie, których on się potem pozbył. Zrobił wagę półśrednią bardzo szybko.
Myślę, że było to kosztem wytrzymałości. Myślę, że Brook nie był przygotowany na pełen dystans twardej walki ze Spence'em. Myślę, że tak czy inaczej zacząłby odczuwać trudy tej walki, z tym, że oczywiście ciosy na korpus Spence'a tu też bardzo, bardzo mocno się przyczyniły do tego, że Brook zgasł tak szybko.
Najbliższa noc z soboty na niedzielę, kanadyjski ring, no i Andrzej Fonfara po raz drugi staje przed szansą wywalczenia mistrzowskiego pasa Federacji WBC w kategorii półciężkiej. Po raz drugi rywalem polskiego księcia będzie Adonis Stevenson. No trzeba sobie tak szczerze powiedzieć, że faworytem walki jest oczywiście Stevenson, ale tak analizując jego ostatnie występy, no to z mojej perspektywy no na pewno nie jest on tak dużym faworytem, jak widzą to bukmacherzy. Na zwycięstwo Stevensona jest około złoty 10 chyba, na zwycięstwo Polaka ponad 5 zł. No podsumujmy fakty. 40 lat na karku Stevensona. No co prawda Kanadyjczyk jest nierozbity, no ale mimo wszystko te 40 lat to może być jakiś tam czynnik, który może wpłynąć na jego dyspozycję w sobotę. Ostatnio naprawdę co najwyżej dobre pojedynki, no i Andrzej staje przed no, wielką szansą.
Myślę, że na tym kursie zaważył fakt, że Fonfara przegrał z Joe Smithem Jr. Myślę, że te kursy byłyby zupełnie inne, gdyby Fonfara wstąpił do rewanżu ze Stevensonem, mając taki zwycięstw rzędu. On pokonał przecież Chaveza, miał 3 wygrane walki przed starciem z Joe Smithem Jr. Gdyby on wtedy zaboksował ten rewanż ze Stevensonem, to myślę, że te kursy wyglądałyby znacznie, znacznie inaczej. Natomiast na tym, że teraz Stevenson jest tak wielkim faworytem, zaważył fakt, że Fonfara został znokautowany przez Joe Smitha Jr., a wiemy, że Stevenson wciąż bije potężnie. Dynamiki, szybkości potężnego lewego ciągle nie można mu odmówić.
Trzeba powiedzieć, że Fonfara w pierwszej walce pozytywnie zaskoczył. No wówczas przecież większość ekspertów spodziewała się raczej szybkiej czasówki na Polaku, no ewentualnie bardzo wysokiego zwycięstwa na punkty. No ale stało się jednak inaczej. Podpisałbyś się pod tezą, że walka 2 lata temu miała taki, a nie inny przebieg, bo to Stevenson zlekceważył troszkę Polaka, a więc no niejako tak deprecjonowałbyś ten bądź co bądź dobry występ Fonfary, no bo przecież do dzisiaj krążą takie opinie, że Kanadyjczyk troszkę zlekceważył naszego pięściarza.
To jest oczywiście możliwe, że zlekceważył. Stevenson wygrywał przed czasem wszystko od 2007 roku z potknięciem jednym, jedynym, kiedy znokautował go Darnell Boone. To on właściwie przetaczał się po swoich przeciwnikach. Ale nawet jeśli troszeczkę mówimy tutaj o lekceważeniu, to Fonfara w pełni zasłużył na bardzo, bardzo pozytywne opinie, dlatego że przecież Stevenson od początku bombardował Fonfarę. Fonfara przyjął masę mocnych ciosów i nie poddał się. Był twardy, konsekwentny, bardzo pokazał dobrą odporność, bardzo dobrą wytrzymałość, bo przecież potrafił jeszcze przycisnąć, a Stevenson przez pewien czas naprawdę wyglądał bardzo słabo w tamtym pojedynku. W tej dziewiątej rundzie, którą świetnie pamiętamy, być może zabrakło Andrzejowi takiego zdecydowanego szturmu, jaki przypuścił na przykład Joshua po zranieniu Kliczki, bo tam naprawdę Stevenson był na miękkich nogach, Stevenson wycofywał się, Stevenson zjadał prawe Fonfary, próbował klinczować. Kto wie, gdyby Polak poszedł wtedy na całość i próbował zasypać Adonisa, kto wie, jak to by się skończyło. Tyle tylko, że Andrzej pamiętał, jak niebezpieczne są kontry Stevensona i pewnie musiał to mieć w pamięci, to co się wydarzyło w pierwszych rundach, kiedy to dwukrotnie wizytował deski, a też i jeszcze kilkakrotnie był podłączony.
Ostatnio Superman zanotował zwycięstwo nad Sakio Bikun, Tomim Karpensim i Thomasem Williamsem. No i po pierwsze trzeba stwierdzić, że nie była to najmocniejsza opozycja, z jaką mógł się zmierzyć Stevenson. A po drugie myślę, że Kanadyjczyk naprawdę nie wypadł jakoś bardzo dobrze na tle tych wymienionych pięściarzy, no bo nawet Karpency, no który, umówmy się, nie jest żadnym wirtuozem pięści, no to miał swoje momenty w walce ze Stevensonem. Oczywiście walka wygrana przez Stevensona zdecydowanie, ale żebym nazwał ten występ bardzo dobrym, no to nie nazwałbym tak tego występu.
Tak, Adonis ma 40 lat i refleks na pewno mu szwankuje. Przypominałem sobie te walki, szczególnie właśnie ostatnią z Thomasem Williamsem Juniorem i tam rzeczywiście Superman nie nadążał z wychodzeniem z półdystansu, był trafiany wieloma mocnymi ciosami. On poszedł tam na totalną wojnę i nie wiem, czy można to wytłumaczyć tylko tym, że on wiedział, że bije mocniej i w ostateczności ubije Williamsa. Nie do końca w to wierzę. Myślę, że jednak ten refleks już szwankuje trochę u pochodzącego z Haiti pięściarza, natomiast zaskoczył mnie właśnie solidną szczęką Stevenson. Naprawdę, naprawdę przyjął dużo ciosów. To była momentami wojna i on On poszedł na tą wojnę także w półdystansie. Zwykle Stevenson dużo używa nóg, on doskakuje z tymi swoimi potężnymi ciosami, natomiast tutaj naprawdę ostro młócił w półdystansie, dużo bił na korpus. Naprawdę, naprawdę widać to, że siadł mu refleks, ale widać to, że jednak dalej naprawdę jest niebezpieczny. Bije potężnie, potężnie tym lewym i tutaj nie ma co iść z nim na wojnę, na pewno w pierwszych rundach trzeba naprawdę zaboksować mądrze.
Ale zgodziłbyś się, że z taką tezą, że Superman to raczej taki no troszkę jednoręki bandyta. Doskonała lewa ręka, ale tej prawej no to zbyt często i zbyt skutecznie no to jej nie używa w trakcie walk. No przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie.
Tak, ale tak, potrafi uderzyć prawym sierpowym, ale generalnie ten jego prawy prosty z pozycji mańkuta tylko jest zasłoną dymną dla lewej ręki, tylko że wiesz, o tym wiedzą wszyscy od lata, jednak nikt nie potrafi ustrzec się tych ciosów lewą ręką. One są bite w przeróżnych płaszczyznach. Teraz, tak jak mówiłem, z Williamsem poboksował trochę z bliska, poboksował w pół dystansu, uderzyć mocno na dół, potrafi uderzać podbródkowe, także lewa ręka mimo wszystko jest ciągle, ciągle trudna do rozszyfrowania.
Atuty i wady Andrzeja doskonale znamy. No do atutów z pewnością możemy zaliczyć wydolność, możemy zaliczyć na pewno serce do walki, mimo wszystko odporność, ciosy proste, mocne ciosy proste, wywieranie pressingu. Po stronie wad z kolei to szwankuje przede wszystkim ta no, słaba obrona Polaka i praca nóg. Zakładając, że Stevenson wniesie do ringu podobną formę jak do ostatniej walki, zakładając przy okazji, że zobaczymy podobnego Andrzeja jak w pierwszej walce, to jak byś tutaj ocenił jego szanse na zwycięstwo? Znaczy jednak Andrzej, no myśląc o zwycięstwie, no to w jakimś aspekcie będzie musiał wypaść znacznie lepiej, by tutaj realnie zagrozić Supermanowi.
Tak, nowy trener Fonfary, Virgil Hunter, podkreśla, że oni poprawili obronę i poprawili pracę nóg. To na pewno byłyby bardzo istotne elementy. Fonfara broni się zwykle wysoką gardą i on kontruje z tej wysokiej gardy, tyle tylko, że ze Stevensonem nie mając widoczności, nie widząc tego, co robi Adonis, to otwiera mu się tam spore pole do popisu, dlatego że Adonis tylko czeka, aż Fonfara zaczyna wyprowadzać ciosy, a zacznie wyprowadzać lewy prosty i Adonis natychmiast się swoim lewym wstrzela, natychmiast kontruje. Jeśli jest ta wysoka garda, to uderza po dołach, szuka podbródkowych, szuka ciosów naokoło gardy. Także wcale nie jest łatwo boksować z tym Stevensonem. On ma długie ręce, pomimo tego, że jest niski.
Ustawia sobie sytuację tym prawym prostym. Fonfara będzie musiał wywierać pressing na Stevensona, ale będzie musiał to robić naprawdę mądrze, będzie musiał szybko operować jabem, tak aby nie dać się karcić, tak jak w pierwszym pojedynku. Moim zdaniem musi badawczo, spokojniej, z presją, ale spokojniej jednak spróbować jakoś przedostać się do drugiej połowy dystansu, dlatego że w pierwszej połowie walki Stevenson jest bardzo, bardzo niebezpieczny i naprawdę trzeba na niego uważać. Tutaj Andrzej na pewno nie ustrzeże się tych mocnych ciosów. Kwestia jest taka, że on też powinien już troszeczkę skruszać tego Stevensona, ale to jest kwestia odpowiednich proporcji, tak aby za bardzo nie narazić się na kontry, a jednocześnie nie pozwolić Stevensonowi na swobodne boksowanie. To na pewno nie będzie proste zadanie przed Fonfarą, dlatego że Stevenson zechce udowodnić, że rzeczywiście go zlekceważył w pierwszej walce i na pewno zadaniem Stevensona będzie tu zwycięstwo przed czasem. Natomiast Fonfara no musi do połowy dystansu wytrwać, musi jakoś zneutralizować te atuty Stevensona. Być może przydałoby się trochę szkoły Virgila Huntera, tego co robi Andre Ward, troszeczkę boksu fizycznego, żeby spowolnić Stevensona. I nie mówię tu tylko o ciosach na korpus, ale jednak troszeczkę przepychanki. Stevenson bije bardzo mocno, ale on nie jest dużym półciężkim. Może trzeba byłoby troszeczkę potrenować z nim zapasy, troszeczkę go zmęczyć, troszeczkę pouderzać na dół w tej szarpaninie. Może to jest metoda, żeby on nie był tak szybki i dynamiczny.
Twój typ na tę walkę? No oczywiście z sercem widzimy zwycięstwo naszego rodaka, ale gdy do głosu dojdzie rozum, to jak byś to widział?
Gdyby Fonfara nie był naszym rodakiem, to pewnie wszyscy spokojnie stawialibyśmy tym razem na zwycięstwo przed czasem Stevensona, no ale dzisiaj może w Dniu Dziecka zażyczmy sobie prezentu od Andrzeja i zdobycia tego pasa WBC. Być może to jest jego czas, a być może czas Adonisa Stevensona się już skończył. Zadanie będzie bardzo, bardzo trudne, ale to nie jest nierealne, dlatego że Stevenson jednak też ma swoje luki w obronie, też refleks zaczyna mu szwankować, także nie jest to mission impossible.
Na koniec jeszcze pomówimy chwilkę o sobotniej walce między Dmitrijem Kudriaszowem i Olanrewaju Durodolą, no bo do takiego pojedynku dojdzie w Rosji, do pojedynku rewanżowego.
No, trzeba przyznać, że dla Kudriaszowa jest to mecz o niezwykle dużym ciężarze gatunkowym, no bo jeśli po raz drugi przegra z Nigeryjczykiem, no to ta większa kariera w wadze cruiser, no to stanie pod wielkim znakiem zapytania.
Tak, zdecydowanie. Myślę, że Kudriaszow, nie wiem gdzie trenował i z kim, mówiło się o treningach w USA, nie wiem czy do końca on się tam przygotowywał, czy też w Rosji, ale myślę, że musiały zostać wyciągnięte wnioski z pierwszej walki, skoro ponownie dochodzi do starcia z Durodolą. Myślę, że Kudriaszow ma potencjał zdecydowanie, żeby rozstrzygnąć to na swoją korzyść, co zresztą widać było w pierwszej walce, ale myślę, że przede wszystkim zabrakło wtedy doświadczenia Rosjaninowi.
Zwycięstwo przed czasem Rosjanina to jest ten typ najbliższy twojemu sercu, twojemu rozumowi przede wszystkim.
Tak, o ile poprawi te błędy, które popełnił w pierwszym pojedynku. Musi lepiej przygotowywać swoje ataki. Zabrakło tam ciosów na korpus. W pewnym momencie Durodola bardzo mocno odczuł lewy Kudriaszowa na dół, a Kudriaszow nie ponawiał tych ataków, tylko skupił się na polowaniu na głowę. Popełnił też straszliwe błędy techniczne w defensywie. Na początku ta jego obrona barkiem wyglądała całkiem obiecująco, natomiast im dalej w las, im bardziej Durodola zaczął napierać, tym zaczęło wyglądać to bardziej kuriozalnie w wykonaniu Kudriaszowa, który zamiast ustawić się bocznie i schować szczękę za lewy bark, on stał centralnie do przeciwnika i próbował zasłaniać się barkiem. I wtedy był po prostu bombardowany ciosami przez Nigeryjczyka. Te wszystkie błędy na pewno są do naprawienia. Jeśli tak się stanie, to na pewno Kudriaszow ma szansę upolować Nigeryjczyka i myślę, że tym razem to zrobi, tym razem spokojnie dokończy dzieła.
Dziękujemy wszystkim słuchaczom za wspólnie spędzony czas dzisiaj. Dziękuję Tobie, Andrzej.
Dziękuję, Paweł, dziękuję wszystkim słuchaczom.
I do usłyszenia już za tydzień. No, miejmy nadzieję, że za tydzień będziemy omawiać zwycięską batalię z udziałem Andrzeja Fonfary. Cześć!
Dziękuję, tego sobie życzymy.